Mechanik-operator pojazdów i maszyn rolniczych. Kierunek, który ALDO współtworzy z Zespołem Szkół Powiatowych w Myszyńcu. Wielokrotnie już mówiliśmy o tym, jak szkolimy młodych ludzi do tego, żeby byli przystosowani do pracy przy maszynach, w rolnictwie, w gospodarstwach. Zazwyczaj pokazywaliśmy to od strony serwisu. Dzisiaj chcielibyśmy Wam pokazać to trochę z innej strony, bo jak sama nazwa wskazuje, mechanik i operator, no to też pracę na tych maszynach w polu. Zobaczcie, jak to wygląda.
W dniu dzisiejszym wraz z uczniami trzeciej klasy jesteśmy na zajęciach terenowych. Podczas dzisiejszych zajęć prowadzimy działania na ciągnikach takich jak M6 111 Utility, M7 trzeciej generacji oraz Kubota M5 drugiej generacji. Kubota M5 112 została wyposażona w ładowacz czołowy MX-a, za pomocą którego nasi uczniowie przewożą dzisiaj palety w wyznaczone miejsca. W ten sposób trenują precyzję działania ładowaczem czołowym. Nasze pole testowe uprawiane jest dzisiaj przy pomocy ciągnika Kubota M7 oraz agregatu Kverneland Enduro. Kubotą M6 Utility zagregowaną z przyczepą jednoosiową nasi praktykanci trenują cofanie po łuku oraz parkowanie.
Dzisiaj uczyliśmy się jeździć ciągnikami marki Kuboty. Było bardzo fajnie, mogliśmy cofać ciągnikiem, mieliśmy łuk do tego oraz mogliśmy też również układać palety na stos. Była taka konkurencja. Najtrudniejsze było oczywiście cofać i jechać z paletami. Najgorsze było ułożyć je na stos w linii. Uważam, że są bardzo fajne te manewry, mogłyby być powtórzone one.
Dzisiaj był bardzo fajny dzień, ponieważ mogliśmy podziałać trochę w terenie, nauczyć się jazdy ciągnikiem marki Kubota. Mieliśmy konkurencję z cofania przyczepą do tyłu i układania palet na stos turem. Najtrudniejszym było cofnięcie z przyczepą do tyłu.
Moja ulubiona konkurencja była cofanie przyczepą jednoosiową. Poszło mi chyba najlepiej. Najwięcej problemów stworzyła mi konkurencja ustawianie palet. Chciałbym, żeby takich zajęć było więcej. Możemy się w ten sposób dużo nauczyć.
Nasi praktykanci oprócz zajęć na warsztacie, gdzie zdobywają wiedzę typowo mechaniczną, podczas zajęć polowych ćwiczą także typowo obsługę wszystkich maszyn, które posiadamy w swojej ofercie. Dla mechanika, na którego kształcimy naszych praktykantów, ważne jest, aby znali zasadę działania danej maszyny.
Jak sami mogliście zauważyć, nasi praktykanci wykonali sporo czynności, mieli okazję do poznania maszyn, które znają na co dzień od strony mechanicznej, do poznania ich od strony tej praktycznej w pracy. Pozwoli im to kiedyś na lepsze operowanie i zabezpieczenie tych maszyn przed ewentualnymi uszkodzeniami. Ich praca dzięki temu stanie się na pewno bezpieczniejsza, efektywniejsza.